Hejka wszystkim, ja jestem Werunika i witam Was na moim nowym kanale, gdzie będziemy się uczyć razem makijażu. Co prawda ja już się od kilku lat maluję, ale mój makijaż jest na poziomie podstawowym, gdzie codziennie wykonuję jeden i ten sam make-up w kółko, ponieważ innych po prostu nie potrafię robić, także będziemy się tutaj razem uczyć malować. Pokażę Wam, jakich kosmetyków używam. Wy możecie mi na przykład polecić też jakieś fajne kosmetyki, możemy robić jakieś trendy makijażowe, cokolwiek, zobaczymy. Jestem otwarta na Wasze propozycje w komentarzach. Także dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem taki mój typowy daily makeup. Także co, bez zbędnego przedłużania, zaczynamy. Dobra, ja Was delikatnie przybliżyłam do siebie, żebyście wszystko dokładniej widzieli. Odgarnijmy sobie włosy i ja mój makijaż generalnie zaczynam zawsze od brwi. Na twarzy już mam jakąś tam podstawę, jakiś tam serum, tonik i tak dalej. Jeśli chodzi o temat pielęgnacji, nie znam się totalnie. Często jest tak, że w ogóle ten etap pomijam i po prostu od razu zaczynam nakładać typowo kolorówkę na siebie. Co wiem, że jest grzechem makijażowym, ale totalnie się nie znam na pielęgnacji, także mam nadzieję, że może mi coś poradzicie. Jakie kremy są fajne, jakieś S P F-y, coś tam, bo się po prostu na tym totalnie nie znam. Jeżeli chodzi o makijaż moich brwi, to jest niezmiennie pomada z Wibo. Mój faworyt od lat. Jest to kolorek dwójka, dark brown, ponieważ no, mam ciemne włosy, ciemne brwi, także przejdźmy do malowania pierwszej brwi, drugą zrobię poza kamerą. Dobra, na jedną stronę pędzelka już mam nabrany produkt. I ja zazwyczaj brwi zaczynam od wyrysowania sobie górnej krawędzi i zgodnie z linią moich włosków rysuję sobie kształt, podkreślam te brwi. O, górna linia już praktycznie jest zrobiona. Brew zazwyczaj zaczynam malować sobie od tego momentu do końca, a te początki sobie zazwyczaj robię tym, co mi zostanie na pędzelku. Ale na razie dokładam sobie trochę produktu i robię sobie teraz dolną linię, żeby sobie z... Karetka jedzie jak na złość. Pomijmy temat karetki jadącej za oknem. Teraz znowu dobieram sobie produktu i rysuję sobie od tej samej połowy, od tego samego momentu dolną krawędź brwi. I od razu już zaczynam sobie lecieć trochę ku górze, żeby ją wypełnić. Teraz już tymi pozostałościami na pędzelku przeciągam sobie linię do samego początku brwi. Delikatnie. I zaczynam wypełniać sobie górę tymi resztkami. Tutaj sobie trochę o, żeby to było ładnie tak rozblendowane, żeby te początki też nie były takie chamskie. I drugą stroną grzebyka sobie przetrzesuję te brwi. I pierwszą brew mamy skończoną. Ewentualnie później jakieś dojdą poprawki, ale to już pod koniec makijażu, ewentualnie jak gdzieś mi się jakiś puder albo podkład osypie na brwi. Także ja robię drugą brew i za chwilę do Was wracam. Może bliźniaczkami one nie są, ale najgorsze nie wyszły, powiem Wam. I ja sobie brwi nie czyszczę żadnym korektorem ani nic, bo dla mnie to jest bez sensu, niepotrzebnie mam więcej produktów w okolicy oczu, nie wiem, nie lubię, jak mam aż tak dużo w okolicy oczu, także ja ten krok pomijam. I teraz będziemy nakładać sobie podkład. I moim faworytem od dłuższego czasu już, jeśli chodzi o podkłady, to jest Maybelline Super Stay Skin Tint.
Mam go w kolorze zero dwa, czyli najjaśniejszy kolor jaki jest. I nakładam sobie go gąbeczką, tylko gąbeczkę pójdę sobie zmoczyć najpierw. Dobra, gąbeczka już jest. I powiem Wam, że ja ogólnie używam podkładu, myślę, że dużo, <laughs> ponieważ ja mam jednak, e, nie wiem, czy teraz widać, ale ogólnie na twarzy mam piegi jakieś, często mam zaczerwienienia, jeśli wyjdę, zrobi mi się zimno na twarzy, zrobi mi się gorąco, to mi od razu wychodzą wypieki, których bardzo nie lubię i staram się je zawsze ukrywać. E, także też róży nie używam, bo nie lubię, bo sama zakrywam sobie te moje czerwone policzki, więc czemu miałabym sobie dodawać różu na twarzy, jakby ja wychodzę z takiego założenia. Dobra, ja sobie chowam kolczyk i możemy teraz zacząć nakładać podkład. Ja sobie go nakładam bezpośrednio na twarz z tej buteleczki. Zazwyczaj dwa takie zanurzenia tej pipetki mi wystarczają na całą twarz, bo jeszcze i tak będziemy dokładać sobie korektora. I na nas trochę. Nakładam sobie bezpośrednio z tej pipety, może to jest jakieś niehigieniczne, nie wiem, ale tylko i wyłącznie używam tego podkładu, także my spokojnie. No i sobie go wklepujemy. Pamiętajcie, żeby też na szyję sobie wklepywać podkład, żeby nie było takiego chamskiego odcięcia. Zawsze mam problem przy nosie, że mi się ten podkład nie chce tam wklepać i mam takie brzydkie, takie dziurki są. I wklepujemy wszędzie z wyjątkiem okolicy oczu, bo tam będzie szedł korektor, więc bez sensu sobie tam dokładać. O mój Boże, włosy mi teraz przeszkadzają. Muszę sobie kupić takie spineczki fajne. Dokładnie wklepujemy. Dobra, podkład mamy wklepany. Myślę, że wystarczająco go wklepałam. Nie martwcie się, że teraz jestem blada, bo będziemy teraz nakładać bronzer. I generalnie byłam dzisiaj sobie w Rossmannie i pierwszy raz w moim Rossmannie zobaczyłam szafę E L F. I kupiłam od razu bronzer, bo ja mam manię na punkcie kremowych, płynnych bronzerów, także od razu stwierdziłam, że muszę go wziąć. Ja mam go w kolorze cztery chyba. Tak. I powiem Wam, że teraz mam dylemat, którego bronzera użyć, bo mam teraz dwa nowe bronzery. Tego użyłam raz, to jest z Wibo. I mam teraz te dwa bronzery. I myślę, że może jednego użyję na jedną stronę twarzy, drugiego użyję na drugą, bo ten jest typowo w płynie. Nie mogę go otworzyć. O, jest. O, i on ma taki aplikator. A tu ten z Wibo jest taki typowo kremowy. I myślę, że nałożymy jeden na jedną stronę twarzy, drugi na drugą stronę twarzy i zrobimy sobie takie porównanie. Ja generalnie wklepuję sobie bronzer. Ja cały makijaż robię praktycznie gąbeczką, makijaż twarzy, ponieważ nie wiem, nie potrafię, nie lubię używać pędzli, także paluszkiem sobie nałożymy ten bronzer.
Ja go nakładam sobie mniej więcej w tym miejscu. I nie wiem, jak szybko on zastyga, więc od razu biorę sobie gąbeczkę i wklepuję. Dobra. I dołóżmy sobie jeszcze tutaj przy skroni i na połowę czoła. Dobra. Ładnie wygląda moim zdaniem ten kolor. Taki delikatny jest, bo jeszcze będziemy się konturować oczywiście na sucho, bo jakby tego w moim makijażu nie może zabraknąć. I teraz spróbujmy sobie tego bronzera z E L F. Ale najpierw sobie go nałożę na rękę delikatnie, bo nie wiem, jaką on ma pigmentację. Pierwszy raz mam do czynienia z tym bronzerem. Sobie paluszkiem przełożę odrobinę i od razu rozklepię to. O, to jest o wiele mocniejszy kolor jednak. I chyba trochę za ciepły jak dla mnie. Nie wiem, jak to w kamerze będzie widać, ale jest dosyć ciepły ten kolor. A ja raczej uderzam w takie chłodne bardziej kolory. Ale też w kamerze nie wygląda to źle. No, trochę na skroń i sobie na czoło przeciągnijmy. No, nie wiem, czy za dużo nie dałam. Oj, chyba <laughs> dałam za dużo. Dobra, to się wyklepie. Dobra, gąbeczka od podkładu wchodzi w grę. Tu przy skroni coś zwaliłam sprawę, powiem Wam. Jak uważacie, który bronzer lepiej wygląda? Mi się wydaje, że chyba ten z Wibo wygrywa. Raz, że ma taką fajną, masełkowatą konsystencję, że on bardzo łatwo się rozciera. Ciężko sobie nim zrobić plamy, jak widać. A ten z E L F, no to już jest taki poważniejszy zawodnik, że tak powiem. Dobra, teraz z resztkami, co mamy, to możemy sobie tutaj po żuchwie przejechać. I teraz właśnie będziemy używać korektora, bo zawsze najpierw sobie robię bronzerem, później robię korektorem, żeby ewentualnie coś wyczyścić, rozjaśnić, jeśli na przykład bym wyjechała gdzieś bronzerem, to zawsze mogę uratować jeszcze sytuację. Korektorów generalnie mam sporo, ale mam swojego jednego ulubieńca, którego w ostatnim czasie cały czas używam i myślę, że dzisiaj będzie sprawiedliwie też go użyć. Jest to Eveline Liquid Camouflage, czyli to jest najjaśniejszy, jaki jest dostępny w drogerii, jest to numerek zero jeden. I jeśli chodzi o korektor, to nakładam sobie go pod oczy w ten sposób.
Trochę zawsze na czoło, na brodę resztki. Dosłownie resztki. Jeszcze trochę pod oko damy. I na nos. I wklepuję sobie gąbeczką. Na czole zawsze staram się robić tak, tak i tak, żeby sobie zrobić taką łunkę jasną, a tutaj mamy korektor, więc tak trochę przyciemni, ale żeby to, żeby ten środek czoła tak się trochę wybijał. I pamiętajcie, żeby przy oczach bardzo dokładnie sobie wklepać ten korektor, żeby nam nie wchodził w żadne załamanie powieki, ani nic, żeby ładnie był rozblendowany. Jaka już jest różnica z korektorem i bez korektora? Na odwrót, z korektorem i bez korektora. Jak już mamy wklepany korektor, to przechodzimy do pudru i u mnie niezmiennie od lat, ale naprawdę nie mam nawet żadnego innego pudru. Rimmel Stay Matte. Jest to moje już któreś kolejne z rzędu opakowanie. Użyjemy sobie tej resztki na wykończeniu, żeby nie marnować produktu. I wklepujemy puszkiem. Wtłaczam sobie ten puder w ten puszek, troszeczkę na ręce odklepuję i zaczynam od oczu i zaczynam zawsze od tej strony do tej strony. Nie wiem czemu zauważyłam, że tak mi się nie zbiera później ten puder w zmarszczkach. I zawsze zaczynam pudrować od oczu, żeby mi się nie zdążył nigdzie korektor zebrać. Jedno oko, od razu drugie oko lecimy. I teraz już całą twarz, w szczególności właśnie strefę T, żeby nam się nie wyświeciła, bo w moim przypadku się skóra przetłuszcza w tych miejscach. Dokładnie przy nosie, tej skrzydełka nosa. Dobra, jak puder mamy dokładnie już wklepany, jestem blada jak mąka, wiem, ale ja generalnie jestem typem bladziocha, nie lubię słońca, nie przepadam za słońcem, lubię być blada. W kamerze mam wrażenie, że jestem bardziej blada niż w rzeczywistości, ale to nic, bo przechodzimy teraz do konturowania na sucho. I jeśli chodzi teraz o konturowanie, to wydaje mi się, że to jest z Biedronki, bo ja to dostałam. Jest to Oh My Contour, bronzer do konturowania w odcieniu zero jeden Sculpting Tool. Już troszkę jest zajechany, jak widać. Widać, że mój ulubiony. I takim skośnym pędzelkiem. On jest z Primarka. Wtłaczam sobie produkt w pędzelek, trochę sobie otrzepuję nadmiar i to jak tutaj widzę tą linię, tak sobie wklepuję ponad. Wklepuję, rozcieram delikatnie. Już jest różnica, nie? Trochę sobie dokładam. Ja generalnie lubię być mocno wykonturowana, także u mnie trochę tego schodzi. Tutaj sobie zawsze, o, na żuchwę trochę, na czoło.
O! Teraz sobie robimy drugą stronę twarzy, dokładnie to samo. Tutaj na skroni trochę, na czole. Dokładnie w te same miejsce, co nakładaliśmy produkty na mokro. Trochę sobie weźmiemy nos, wykonturujemy. Delikatnie, bo ja się w kontur nosa za bardzo nie bawię, bo nie potrafię, a nie chcę sobie zrobić wielkiego kinola albo jakiegoś krzywego. Trochę na końcówkę damy, żeby był taki zdarty ten nosek. I o, więcej myślę, że nie ma co na ten nos dawać, żebym nie wyglądała zaraz jak Michael Jackson. Uhu. Mam wrażenie, że ta strona jest trochę ciemniejsza, nie? Dołóżmy jeszcze trochę. I tak jak mówiłam, ja różu nie używam, nie wiem, nie lubię, nie podoba mi się to. Um, sama ukrywam swoje wypieki, więc różu nie, żadnego nie daję. I teraz myślę, że możemy przejść do delikatnego makijażu oka, później przejdziemy do rozświetlacza. Jeśli chodzi o makijaż oka, ja nie jestem jakoś zbytnio wymagająca. Zazwyczaj wyglądam w ten sam sposób. Za każdym razem używam tak naprawdę jakiejś innej paletki, ale zazwyczaj... O Jezu, coś mi się tu rozsypało. I do mojego makijażu oka zazwyczaj używam w ogóle paletki z Action w odcieniach złotych. I mam do tego pędzelek, który też ma swoje lata, ale jest to mój ulubiony pędzelek. Jest to taki puchaty pędzelek dwustronny po prostu, że tu ma większą końcówkę, tu ma mniejszą. To jest mój jeden, jedyny pędzelek do powiek, jaki mam i za każdym razem z niego korzystam i to jest mój po prostu ulubieniec. Jeśli chodzi o oko, ta paletka ogólnie ma takie kolory. I myślę, że użyję sobie tego od Caramel i Rich. Ten i ten. I sobie pomieszam je po prostu trochę tego, trochę tego. Strzepuję nadmiar i sobie wtłaczamy ten cień tutaj w ten kącik. I teraz go rozcieramy. I rozcieram go delikatnie wyżej pod brew. Delikatnie za oko wychodzę. I sobie blendujemy to. Blendujemy, blendujemy delikatnie na dolną powiekę sobie wchodzimy. Nie wiem, czy są plamy, czy nie. Zazwyczaj nie zwracam na to jakoś szczególnie uwagi. Po prostu lubię mieć coś na oku, jakikolwiek cień. Bo zupełnie inaczej moim zdaniem wtedy to oko wygląda. I zawsze biorę sobie ten kolor Warm Sunset na ten mniejszy pędzelek i daję sobie taką na dolną powiekę i rozcieram to. Blenduj, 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 blenduj. Blendujemy sobie to. I na razie zrobię sobie drugie oko i zaraz do Was wrócę. I powiem Wam ogólnie, że te cienie z Action, jak na to, że mają taką cenę, jaką mają, to mają fajną pigmentację, mimo że tutaj delikatnie sobie tak naprawdę nałożyłam, no to Jakiś efekt to robi i są bardzo fajne, bo te cienie się nam nie osypują. I to jest dla mnie najważniejsze, żeby te cienie się jednak nie osypywały. I teraz jest moment, że możemy nałożyć sobie rozświetlacz, czyli to jest chyba mój ulubiony krok, bo ja lubię się błyszczeć jak taka sroka. Ja lubię wszystko, co się błyszczy. I jakby ja nie zwracam uwagi, czy ja mam ciepły makijaż na twarzy, czy ja mam zimny makijaż na twarzy. Yy, mi się podobają białe rozświetlacze, białe no. I to jest mój nowy nabytek, Wibo Expensive Glow. I on się po prostu świeci. Patrzcie na to. Już tam palucha oczywiście zamoczą. O, zobaczcie to. I ja ten rozświetlacz zawsze nakładam paluchami. Mam wrażenie, że wtedy jest najlepszy efekt, ale zobaczcie, jak to się świeci. Na nosek? O mój Boże. No pięknie to wygląda. Na grzbiet nosa? No ja lubię, jak się świeci, no po prostu uwielbiam. I teraz. Czy wy to widzicie? Delikatnie przejechałam trzy razy palcem. Druga strona. O mój Boże. Coś pięknego, naprawdę. Trochę na łuk brwiowy. Trochę. Lubię, jak się świeci, Jezus Maria. Ach, dołóżmy jeszcze trochę. Będę się świecić jak psu jajca. Dobra. I powiem Wam, że jeszcze mam fajny ogólnie rozświetlacz, ale dzisiaj już go nie będę nakładać, bo mam teraz ten biały, ale to jest drobina totalna, nie? Może Wam to przybliżę. Zobaczcie, jak to świeci. No jest blask totalny. I teraz następnym krokiem w makijażu jest powrót do oczu. Robimy rzęsy i mam nową zalotkę, więc ją odpakujmy. Mam. I w ogóle ona ma jakieś grzybyki. Moja poprzednia zalotka nie miała tych grzybyków. Nie wiem, zdejmę to. Możecie mi napisać, do czego służą te grzybyki. Pewnie do... Już złamałam jedno, jedno żeberko tego grzybyka. Nieważne. Pewnie to służy jakoś do rozdzielania rzęs czy coś, ale... Jak to zdjąć? Nie mogę. Ej, ja nie chcę tego. Zdejmijcie mi to. O, udało się. No i wiadomo, podkręcamy sobie rzęsy. Ja sobie lusterko bliżej przesunę, żeby sobie nie szczypnąć oka. I podkręcamy. Generalnie nie wyobrażam sobie malować rzęs bez zalotki. Ostatnio na TikToku widziałam, jak jedna laska sobie podkręcała już potuszowane rzęsy i one jej się przykleiły do tej zalotki. Boże święty, to, że ta dziewczyna sobie nie wyrwała tych rzęs, to ja jestem w szoku, naprawdę jestem pełna podziwu. I teraz możemy przejść do mojej znienawidzonej czynności, czyli możemy sobie potuszować rzęsy. Faworyt, co mam tutaj mówić? Eveline Variete. Jest to ten wodoodporny, czyli ten niebieski.
Nie wiem, czy cokolwiek będziecie widzieć. Ale jest to niebieski z Variete, niebieski, fioletowy, taki no faworyt po prostu, co mam Wam więcej mówić. Kiedyś moim faworytem był jeszcze ten z Eweliny Kosmetycznej. Ale od kiedy zac- zaczęłam używać tego z Variete, nie mam słów. To jest top of the top tuszy do rzęs. Nawet Sky High wodoodporny nie ma podjazdu do tego tuszu. A kosztuje, nie wiem, szesnaście złotych? I mam generalnie nówkę sztukę, pierwszy raz będę jej używać, także na pewno się uwalę przy tym makijażu. Ale no cóż, ale rzęsy muszą być dobrze wytuszowane. I zobaczcie, to jest jedna warstwa tego tuszu. Już jest różnica, nie? Ja oczywiście dowalę pewnie z pięć warstw, ale, ale no robi robota ten tusz do rzęs. Za te pieniądze moim zdaniem największa polecajka. No, czy ja muszę coś więcej mówić? To jest jedna warstwa. Oczywiście, że się trochę uwaliłam na powiekach, ale to się wyczyści. Ale dokładamy kolejne warstwy. I tak naprawdę w tym wypadku już dwie warstwy tuszu do rzęs już by wystarczyły. Oczywiście jak dla mnie to jest nadal za mało, ale teraz sobie pomaluję dolne rzęsy, bo makijaż bez dolnych rzęs to nie jest makijaż jak dla mnie. I później dołożę sobie jeszcze trzecią warstwę na górne rzęsy. Dolne rzęsy mamy, będę musiała się tylko delikatnie wyczyścić od dołu i powieki też, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze trzecia warstwa górnych rzęs, to musi być, musi być po prostu. Dobra, i w ten sposób wyglądają wytuszowane na trzy warstwy rzęsy. Długie. Ładne, piękne są. Uwielbiam mocny efekt rzęs na oczach. E, bardzo też lubiłam mieć sztuczne rzęsy, ale ja jestem maniaczką, że sobie je od dołu wyrywam. Także ja nie mogę mieć przedłużanych rzęs. Teraz sobie wyczyszczę tylko te oczy. Normalnie patyczkiem, płyn micelarny. Czyścimy. Dobra, oczy mam lekko podczyszczone i z racji, że teraz tym płynem micelarnym zmyłam sobie trochę tego cienia, to resztkami, które miałam na pędzelku, po prostu sobie poprawiam tą powiekę, żeby nie było widać, że po prostu tam cienia nie ma. I jeszcze myślę, czy sobie nie dodamy trochę tego błysku na powiekę. Myślę, że to będzie dobry pomysł.
No, jak się pięknie błyszczy teraz. And that's the final look. Co uważamy na ten temat? To jest mój taki typowo, typowo codzienny makijaż, który robię za każdym razem po prostu, jak się maluję. I tak, ust nie robię, bo nienawidzę mieć czegokolwiek na ustach. Jedyne co to mogę nałożyć sobie takiego Carmexa. Bo jak mam jakieś szminki, coś co mi się klei mocno, albo jest matowe i jest suche, nienawidzę tego. Też nie lubię mojego kształtu ust, bo moja górna warga często jest po prostu niewidoczna, więc nie lubię ich malować. Dużo bling bling jest w moim makijażu twarzy. Ale co uważamy? Myślę, że spoko. Jak na to, że jestem taką typową amatorką w makijażu, myślę, że wygląda to w miarę dobrze. Wiadomo, na pewno są jakieś rzeczy do poprawy. Na przykład kontur nosa bym mogła robić ładniejszy, coś z oczami ciekawszego, kreatywniejszego. Kontur na pewno też mógłby być jakiś lepszy. Ale jak na to, że jestem amatorką w makijażu, myślę, że wyszło zacnie. Zazwyczaj na co dzień chodzę w ten sposób, więc nawet nie widać tego konturu za bardzo mojego bling bling. Ale myślę, że i tak wyszło ładnie. I powiem Wam, że w ostatnim czasie też się uczę rysować kreski, malować kreski na oczach, ale myślę, że to jeszcze nie dzisiaj. Może moja ręka się trochę bardziej wprawi, bo szczerze mówiąc moje malowanie kresek polega na tym, że maluję je po piętnaście razy i na, konie-, na końcu stwierdzam, że a, niech już będzie, bo już mi się nie chce po prostu denerwować. A może w nowym odcinku potestujemy, jak się robi kreski, jakieś patenty, sposoby na kreskę, tym bardziej, że kupiłam sobie nowy eyeliner w Action. Taki. I ja teraz go dopiero otworzyłam i wiecie co? I zobaczcie to. Nie wiem, czy to w kolorze widać, w kamerze widać, ale tam jest taki miedziany, świecący się kolor kredki i turbo czarny eyeliner. Także ja myślę, że to jest faworyt teraz do przetestowania. Także dajcie znać, kochani, w komentarzach, jak Wam się odcinek spodobał, co byście zmienili w moim makijażu, co byście dodali, polepszyli, usunęli, odjęli, nie wiem. Piszcie swoje opinie w komentarzach, piszcie też propozycje odcinków, które chcielibyście zobaczyć na tym kanale. A ja dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Przypominam Wam o zostawieniu subskrypcji, o zostawieniu łapki w górę i zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzięki, cześć!